Mięsień czworoboczny lędźwi. Mięsień czworoboczny lędźwi znajdujemy w trójkącie utworzonym przez linię wyrostków kolczystych, talerz biodrowy oraz dwunaste żebro. Jego przyczep początkowy to wyrostek żebrowy piątego kręgu lędźwiowego, więzadło biodrowo-żebrowe oraz grzebień kości biodrowej. Przyczep końcowy to wyrostki żebrowe od pierwszego do czwartego kręgu lędźwiowego oraz dwunaste żebro. Mogę wypalpować go idąc od linii pachowej ciała w kierunku kręgosłupa w warstwie głębokiej. Aby napiąć włókna mięśnia czworobocznego lędźwi, proszę pacjenta o uniesienie miednicy w kierunku barku przeciw oporowi. I rozluźnij. Jeszcze raz delikatnie, delikatnie. W tym miejscu wyczuwam włókna mięśnia czworobocznego lędźwi.